Yeah, I and then I'm in the middle if you didn't talk about money, then listen. I was cutting my rest in the kitchen, got feeling myself and my body in kitchen. Call my bros up, be on my submission. If I'm in the plan, you better just stick to it. You say you're my girl, but you're dancing on laps. But you your motherfucking
Kurwa, ale mnie wkurwił ten samochód dzisiaj.
Co się stało? No powiedz.
Nie odpalał dzisiaj od rana, nie wiemy czemu. Nie chciał odpalić. Mieliśmy go rozgrzeć, a on kręci, kręci i nie widać obrotów.
I co, w końcu odpalił się?
No tak, tak, jedziemy, tylko zastanawiamy się, jakie opona. Czekaj, bo teraz jest sytuacja napięta. Chłopacy się zastanawiają, na jakich oponach jechać. Ewidentnie. Chyba na deszczu pojedziemy. I co? Slick?
A ty będziesz miał ja, ja nie jadę. Ty możesz się pokazać na sliki, to się opłaca.
Jasiu, wiesz dobrze, że jak na prostej nie ma centymetra suchego, to tam, wiesz co będzie?
Ja już wysłałem szpiegów.
Tak? I co?
Nie wiem.
Kurwa, ty...
Czekam. A co, jak co pokazuje radar, że już nie będzie padać dzisiaj.
Nie, że będzie właśnie, zobacz. Właśnie dziewiąta dziesięć, patrzyłem przed chwilą. Dziewiąt... Tam idą jakieś chmury i patrz. Widzisz? Tu. I tu się zaraz wbijemy w chmurki. Dziewiąta dziesięć.
A macie nowe deszczówki? Czy używki?
Używki.
Ja też. Tylko ja mam takie trzy lepsze.
No używki. Znaczy nie, ja nie chcę, bo ja jakby tutaj przejechała chociaż tu nitka, żeby tu można było dogrzać te sliki i tam bym się pomęczył chwilę i można byłoby, wiesz, yy, ale nie, no jest wszędzie mokro, no. Kubica założył, był tam sprawdzić na dębach wszędzie i od razu mu deszcze założył też.
Kubicki.
Mhm. Powiedział, nie ma jednego miejsca, żeby się nitka chociaż pojawiła, żeby gdzieś zyskać, nie?
No tak, ale czas... No w pięć minut ci nie wyschnie, tak? Bo to co stracisz... O której? Dziewiąta pięć wyjeżdżamy, co nie?
Tak. dwadzieścia minut. dwadzieścia minut, ale jak to przyjdzie w czasie wyścigu, no to już dziękuję. Do widzenia. Dziękuję, do widzenia.
Ja wstałem, ja szósta dwadzieścia się przebudziłem i przez czterdzieści minut nie mogłem spać i tylko, tylko słyszałem, jak pada i mówię, jeju, jak dobrze, jak fajnie, ojciec już zasnął, bez problemu, wczoraj.
Do, tobie by de, tobie by też pasował, nie? Pasował. Zobacz, tutaj cały czas mam świeży ten i tutaj.
A czemu masz połowę Polski, a nie całą?
No nie, no bo, bo tu jest moja kropka, nie? Gdzie jesteśmy na my na, na torze.
No ale nie widzisz chmur tych innych.
No widzę, ty widzę te.
No dobra, no ale co to jest? No wiesz, że dziś tu może padać, a przejedziemy do Tarnowa Podgórnego i jest sucho.
No tak.
No moja pokazuje, że nic nie będzie.
Patrz, że nic.
No nie, że pustka.
Like a telescope, we looking at the stars. She's so damn fine, I'm so high, who you are. She's so damn bad, I done bought all the oh. The bigger the bag, the better the bitches. Some of the cooking we put on the switches. I want no bullshit, we smoking on switches. Switch be rolling, I also be pissing. Fucking on do you heard me do dishes? I don't be smiling, I don't do pictures. I don't do hugs, I don't do kisses. Fuck no hoe, I don't want no kids. Like a telescope, we looking at the stars. She's so damn fine and I'm so high, who you are. She's so damn bad, I done bought all them bars. Oh. If it's double the money, it's double the size. Stash of them bitches and fuck for the night. Double the cactus, they call us a night. So much you fucking no matter the size.
Jachu, na tej złączce to wczoraj wpinałeś, to szybko. Chuja dali do Nie, to na wężu! Podnoście! No. Weź te drzwi. Dobra, dwie płaskie czternastki. Daj, daj, ja podniosę. No!
Defekt. Wczoraj żeśmy grzebali przy siłowniku. Musiało się poluzować złączka od powietrza. I się zaczęła poluzowywać i się w końcu odkręciła. Taki sport. Poprawiliśmy, nie wiem, który dojechałem, ale do końca cisnąłem. Super. To złączka nowa, co nie?
No ale wczoraj o niej rozmawialiśmy, co nie?
Ale ją dokręciłem. On na ten czarny się poluzował, co nie?
Nie wiem, czy ja się spytałem, ale rozmawialiśmy się, pytałem ciebie wczoraj.
Ale do, była dokręcona, Jacek.
Jasiu, musiałem cię kurwa dublować, walczyłem o pierwsze miejsce, kurwa, z Sergejem, kurwa.
Nie no, ja cię puściłem. O drugie, aha, o pierwsze.
Ale Jasia raz wydublowaliśmy, nawet o tym nie wiedząc, nie?
No. No, bo ja zjechałem do boksu.
Kiedy?
No.
Aha, no to okej, a czemu?
Złączka tam.
Złączka tam się.
Od, od zmiany biegu, od ciśnienia. I uciekało powietrze sobie bokiem.
Wyjęliśmy powietrze, włożyliśmy i już się zaczęła.
Bo to nic nie było rozkręcane, nie?
Kamil, to trzeba chyba jeszcze mocniej wytrzeć, nie?
Tak, jak teraz? To jest ostatni? Nie dogonisz już.
Nie no, pierwszy wygraliśmy, drugi, drugi. A teraz kurde nie wiadomo co będzie z deszczem. Bo robi się słońce, przestaje kropić.
Dobra, Kamil, weź jeszcze Wypoleruj.
Ale jedzie?
Zależy.
Zobacz to.
Wake up, wake up, get my bread up, done, done, ho, shut up. Yes, I represent the money gang when I fucking throw my setup. It's only me up in this money game and I'm winning this forever. Forever, I put it on, forever. I'm poppin'. Where was they at back then? Now they tryna talk cause I got it. Forever, I put it on, forever. I'm poppin'. And where was you at back then? All the cap you doing better stop it. Forever I'm gon' put it on. Forever I rock what I want. Yes, I'ma fucking these hoe that I want. I had to get money, I waited too long. Understanding I'm right in my wrong. I went up in my right and my wrong. They gon' hate on the kid, bring it on. I keep fucking, they hold on my song. Told her bring it back, throw it back, suck dick soon as you wake up. I'm on my shit, studio six A M, stay up. Like fuck what they talking about. I'm on time and I put in the heart of mine. I go driving, they still finna run it now. I'ma put up the numbers like harder now. Had to tell them to wake up, wake up, get my bread up, done, shut down, ho, shut up. Yes, I represent the money gang when I fucking throw my setup. It's only me up in this money game and I'm winning this forever.
Trochę tych aut jest. Z przodu, ale za mną też trochę.
Który?
Nie wiem, a czy w swojej klasie wygrałem. Tak to nie wiem w wyścigu. Warunek się zmienił podczas wyścigu, nagle zaczęło przesychać. No i nic. Problem ze skrzynią jest cały czas. Biegów, wybija biegi i nie wrzuca biegów. Musiałem później zwolnić i szybciej wbijać biegi, bo jakby były wysokie obroty, to nie wchodziło coś.
Tak, sucho, nie? Tak, tak.
Ale wiesz co, to jest właśnie tak, że wszędzie sucho, wszędzie sucho, wyjście z drugiego lewego albo kartingowy i dupa totalna.
I nagle kartingowo. No, mega się.
Idziemy. I radar tak samo.
A skrzynia do śmietnika i do Szwecji. Czemu? Kurwa, wszystkie biegi wyskakiwały. Ja musiałem, nie, nie mogłem, Nie, co, nie mogłeś?
Gdzie masz auto, Grzesiek?
Nie mogłem go tak wysoko kręcić.
Jan Antoszewski, panie Janku, zapraszamy. Biało-błękitny kombinezon. Pięknie to wygląda, cudownie panowie jesteście ubrani. E, bardzo elegancko, a wręcza pani Iwona Windak e, i pan prezes Automobil Klubu to jest Limanowej, pan Bogdan Pałka wraz z dyrektorem zawodu, panem Sebastianem Urbaniakiem. Dzisiaj zespół sędziów sportowych. Proszę o fanfary.
Wake up, wake up, get my bread up, done, yeah, done ho, shut up. Yes, I represent the money gang when I fucking throw my setup. It's only me up in this money game and I'm winning this forever.